Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, to znowu my, Jacek Zdrojewski i Beata Niedziela z Bałtyckiego, znaczy właściwie z szafy.
Dzień dobry.
<laughs> Pracujemy na co dzień w Bałtyckim Teatrze Dramatycznym, ale ponieważ nie pozwalają nam chodzić teraz do pracy, no to siedzimy sobie w szafie, bo nasze dzieci mają takie marzenie, żeby zostać youtuberami i właśnie teraz walczą o 1000 subskrypcji, żeby zarabiać na domek z ogródkiem. A my walczymy...
Nawet chyba 5000 tych subskrypcji trzeba mieć, wydaje mi się. A, mniejsza z tym, dobra, mniejsza z tym.
Jezus Maria, może za parę lat im się uda, a my tymczasem walczymy o byt, czyli nagrywamy pracę zdalną. Dla Was specjalnie, drodzy widzowie, dzisiaj wybraliśmy wiersz dla dorosłych, może też być dla dzieci.
Bo nam się po prostu bardzo spodobał, tak. Myślę, że to jest ten dzień, ten moment, ten poranek, ten czas, kiedy taki wiersz można przeczytać, bo nam chodzi po głowie po prostu od pewnego czasu. Myślę, że to jest bardzo ładny wiersz. Zachwycił nas. Ja jestem tym wierszem, od wczoraj o nim myślę.
Myślę, że każda babcia chciałaby kiedyś uciec od swojej rodziny, swoich wnuków, dzieci i polecieć aeroplanem, tak jak nasza babcia w wierszu Juliana Tuwima pod tytułem W aeroplanie.
O.
Dzisiaj, a to jest wiersz dykcyjny, na literkę R, tak wymyśliliśmy sobie. Dobra, no to Jacek,
Ale co jest na literkę R?
podkreślaj wszystkie wyrazy na literkę R, R.
Aha, dobrze.
Dzisiaj uczymy się literki R.
Dzisiaj sponsorem dzisiejszego odcinka jest literka R. Uwaga, zaczynamy. W aeroplanie. <clears throat> R. Miała babcia kurkę, kurkę złotopiórkę, wesołą kokoszkę zwariowaną troszkę. Kiedyś jej ta kurka uciekła z podwórka. Babcia za nią truchtem drepce, krzyczy.
Wracaj! A ja nie chcę.
A tam zaraz blisko to było lotnisko. Kurka się tam zapędziła, aeroplan zobaczyła, a że była dobra skoczka, wskoczyła tam nasza kwoczka. Wtedy babcia hop, też na aeroplan.
Hopla!
Jak nie zaczną się szamotać, drapać, dziobać, rzucać, miotać, szarpać, łapać się za rygle, to przy skrzydle, to przy śmigle. Aż przez takie szamotanie motor warknął niespodzianie. Śmigło kręci się jak fryga i samolot w górę dźwiga. Kurka w skrzek. Babcia w płacz.
Co się dzieje? Kurko, patrz!
Kurka w bek. Babcia w krzyk. A on sobie kozła fik. Kurka gdaczy. Babcia płacze, a on sobie buja skacze. Coraz wyżej się unosi, chociaż babcia błaga, prosi.
Kurko!
Chociaż kurka motor dziobie, kółka drapie, śrubki skrobie, aeroplan coraz chyżej, coraz śmielej, coraz wyżej. Na dół popatrzyły. Dziwy zobaczyły. Wielkie góry, jak kupki piasku, wielkie drzewa, jak krzaczki w lasku, rzeki, srebrne wstążeczki, łąki, zielone chusteczki, domy, klocki drewniane, pola kratki malowane, jeziora jak donice, pociągi jak gąsienice, ludzie jak mrówki, krowy jak boże krówki, a kurek to nawet nie widać.
Drewniane.
Popatrzyły do góry, co zobaczyły?
Chmury.
Akurat! Chmury już w dole były i ziemię zasłoniły.
Ach, babciu, na głowie stanął świat.
Krzyczy kurka. Aż tu naraz w środku nieba księżyc zjawia się przed nimi, ze 100 razy chyba większy niż ten, który widać z ziemi. Przymrużył jedno ślipie, a drugim groźnie łypie. Otworzył usta jak okno i byłby samolot połknął, ale babcia zeskoczyła i nagle się obudziła. Patrzy, porządek wszędzie, nic złego się nie dzieje. Kurka siedzi na grzędzie i z babci się śmieje. To my teraz wracamy do szafy. Było nam bardzo sympatycznie się dzisiaj z Państwem spotkać. I wracamy do szafy, żeby nas przypadkiem nikt nie odnalazł. I korzystamy, i na pewno nie dzieci, korzystamy z momentu, kiedy generalnie rzecz biorąc możemy mieć chwileczkę trochę spokoju.
Na pewno nie dzieci. Tak. A jeszcze poczekaj, bo kazali nam nagrać 3 minuty, a my mamy 2:50, więc może konkurs ogłosimy.
Nie, mamy 5:15.
A to przepraszam, to konkurs następnym razem konkurs.
<laughs> Się tu widzisz. 18 widzisz.
Następny.
Chyba że chcesz teraz coś powiedzieć.
No ja chciałam powiedzieć, żebyście się Państwo może my się wyżyli, tak,
Jak już się żeśmy połączyli, jak już udało nam się włączyć to nagrywanie, ten rek, to możesz teraz powiedzieć.
bo ja uważam, że generalnie jest pewna niesprawiedliwość w tej relacji aktor-widz i słuchacz, bo my się akurat już wyżyliśmy artystycznie, no a wy się jeszcze nie wyżyliście artystycznie, więc może proponujemy Wam, żebyście po wysłuchaniu tego wiersza spróbowali zrobić artystyczną pracę, na przykład popiali sobie jak kura, pogdakali, albo na przykład wzięli, podkradli kredki, albo wyjęli te kredki stare, które mieliście kiedyś jeszcze jak byliście dziećmi i namalowali jakąś piękną ilustrację, tak jak was poniesie wyobraźnia właśnie do wiersza Juliana Tuwima. Przepraszam, mam kłopot z pamięcią. A to normalne w tym zawodzie. <laughs>
Tak, myślę, że już chyba wiedzą, o co chodzi, nie? No, chyba jest jasne.
Tak.
Kreatywność, kreatywność, jeszcze raz kreatywność.
Pozdrawiamy Was serdecznie z cyklu Wiersze nie tylko dla dzieci. Nie pokazujcie tego ani swoim wnukom, ani swoim dzieciom. To jest tylko dla Was nagranie.
Tak jest.
Pa!
To cześć.
Do szafy.
Do szafy. Muszę tutaj jeszcze wyłączyć.